Co tu się zmieniło?
A nic się nie... siedem miliardów gemów.
<laughs> Jak spojrzał, jak, jak się zmarszczył, jak liczył.
Skąd ty?
Cześć widzowie, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie specyficzny, bo będzie polegał na nagraniu reakcji Kacpra na o to, co tu jest na niebiesko. Nie mogę powiedzieć głośno, bo może usłyszeć. Nie chcę popsuć jego reakcji, będzie live reakcja na ilość diaksów, którą mam. Wydropiłem bardzo dużo Rainbow, Rainbow Pixel Demonów, które spieniężyłem, sprzedałem i chcę pochwalić mu się, chcę mu pokazać, ile mamy diaksów, będziemy mogli kupować ekskluzyw albo nie wiem co. Mam jeszcze ich nadal bardzo dużo. Nagramy też dzisiaj filmik, w którym pokażę wam, jakie są efekty farmienia około osiemdziesięciu bilionów Rainbow Coinów w tym patchu z full wymaksowanym Mastery i z Mythic Hunterem i z Magic Eggiem. Pokażę wam, pokażę wam, jak moja moc skoczyła. Myślę, że będziemy, nie wiem, jak będzie się topka zachowywać tym razem, ale myślę, że będziemy próbowali wbić się, nie wiem, czy w tym patchu, ale może już w następnym do topeczki. Zobaczymy, zobaczymy, co będzie. Słuchajcie, ja spauzuję i będę go wołał i, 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 i nagramy jego prawdziwą reakcję. Nic nie będzie obrabiane, po prostu przyjdzie i zobaczy i zobaczymy, czy zauważy w ogóle, o co chodzi. Dobra, widzowie, ja, ja go wołam. Uwaga. Kacper, Adam? Kacper, Adam, chodźcie!
Dobra,
Zobaczymy, czy znajdziecie, co chcę wam pokazać. Tu jest myszka, Kacper. Adam, zobaczcie, tu wejdźcie przede mnie, zmieścicie się.
Która? Ha?
No. Czekaj, to nie, poczekaj, bo to jest O B S, nie widać Robloxa. Tu jest Roblox. Proszę.
Wejdź w Ekuadaś.
Co ja wam chcę pokazać?
Co? Leć do góry.
No ilość, to nie chodzi, no, no, no to nie chodzi o pety, no jakby.
Nie mogę. Do góry leć. Nie ma ksiuczketa.
Daj.
Mm.
O co tutaj chodzi? Reakcja. Co tutaj może być? Znajdźcie, co tu się zmieniło?
A nic się nie... Nie. siedem miliardów gemów.
<laughs> Jak spojrzał, jak, jak się zmarszczył, jak liczył te, ile tam jest?
Skąd ty? Skąd siedem miliardów?
I, ile tam jest? Co to, ile to jest siedem miliardów? <laughs> siedem tysięcy milionów. Inaczej.
Tata.
Mam, mamy siedem miliardów gemów. Widzisz, Adamek, to?
Tata, a do którego, a do którego jest ta...
Tu stań bliżej.
Sprzedajesz ekskluzywa.
Nie.
Tata, a do którego jest ta klawiatura?
Do tego. A do czego ci klawiatura teraz potrzebna? A do chodzenia. Okej. Mamy siedem miliardów gemów. Chodziło o reakcję. E, tak, sprzedałem pety.
Jakie?
Rainbowy. Rainbow Pixel Demony, słuchajcie, widzowie, sprzedałem e, na Trading Plazie. Adam, wyjdź, bo nie widać nic na ekranie.
Ile sprzedałeś?
To się nagrywa, przecież co tu będą widzowie patrzyli na ty, jak ty na ścianę patrzysz, no. Słuchajcie, sprzedałem Rainbow Demony po trzysta milionów każdego.
To ile sprzedałeś?
E, chyba siedemnaście. Czy to dużo? Mało? Nie wiem.
Mało.
Dla nas to mało, bo mamy ich bardzo dużo. Pokażę wam w oddzielnym filmiku, ile ich mamy i czego mamy dużo. E, ale sprzedaliśmy siedemset, e, sprzedałem, e, sprzedałem pety Rainbow Demony za około sześć przecinek cztery miliarda gemów, diaksów. Słuchajcie, widzowie, szaleństwo, O M G, jeszcze tyle nigdy nie mieliśmy. Jeszcze mam miliard w banku, więc łącznie mamy osiem i pół miliarda gemów.
Banku.
Myślę, że zaczniemy polować na jakieś fajne ekskluzywy. O ile kosztuje najtańszy big, jakiś big e, pet? Dużo pewnie, nie?
Yy, no. Nie, dwadzieścia pięć milionów.
dwadzieścia pięć, no ja nie mam dwadzieścia pięć, to, to nie kupię jeszcze. Ale myślę, że możemy powolutku zacząć na takiego polować. Może gdzieś ktoś tam taniej sprzeda, może wy widzowie ktoś tam sprzeda taniej e, e, jakiegoś Big Cata. Adam tutaj,
My byśmy złożyli dobrą ofertę.
Adam tutaj pląsa po Kyoto, chyba to się nazywa ta krainka.
Kyoto.
Kyoto, no. Tak, ta rzeczka fajna, myślałem, że jakieś wejście będzie na lewo, na prawo w tej rzeczce, ale nie widziałem.
No, tam na ostatniej mapie tutaj w Pixel Worldzie są takie białe ściany. Tam wygląda jakby...
Tak, tam będą wejścia. Ja próbowałem skakać tam, bo myślałem, że można się wejść na ścianę gdzieś wejść i tam da się, ale nie da się, bo są takie kratki wystające.
Ja myślę...
No dobra, słuchajcie, dzięki chłopaki za reakcję. Reakcja, zobaczymy jak wyszła twoja, ale widziałem jak marszczyłeś brwi, jak myślałeś, jak liczyłeś te zera. Chyba wyszła, chyba wyszła fajna. Także słuchajcie, dzięki, e, dzięki chłopaki za reakcję, dzięki widzowie, że oglądaliście. Słuchajcie, zostawcie, jeżeli wam się film podobał, że Kacpra reakcja zrobiła na was wrażenie, była fajna, zostawcie lajka. E, I oczywiście kliknijcie subika e, i, i z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili naszych kolejnych filmików, bo wrzucamy teraz regularnie, prawie codziennie, bądź co drugi dzień jakiś filmik, więc e, e, do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Czemu to tak wolno leci? dwadzieścia pięć milionów.
A dlaczego tak wolno leci? Bo mamy słabe pety jeszcze, nie mamy jeszcze Dark Matterów, które się nam robią.
Nie, ale po dwadzieścia pięć milionów leci, to bardzo dużo.
Ale nie wiem po ile dokładnie leci, ale, ale leci dosyć szybko.
Ja oglądałem kogoś, y, kto...
Ja już się żegnałem. Cześć widzowie, pa!
Pa!